Bluza to bardzo pożyteczny element garderoby. Sprawdza się zarówno w stylizacjach codziennych, jak i w zestawieniach bardziej wyjściowych, na przykład w połączeniu z sukienką lub spódnicą. Damska bluza łączy w sobie wygodę oraz dobry styl, dlatego stanowczo warto ją mieć w każdym sezonie. Wybraliśmy dla Ciebie kilka najładniejszych, lżejszych bluz na teraz i na nadchodzącą wiosnę. Bluzy w stonowanych kolorach. Lekkie bluzy w stonowanych kolorach fot. Instagram, Paulina Sykut-Jeżyna, mat. Partnerów. Obecnie bardzo modne są szare bluzy, które z łatwością można wpleść do różnych zestawień. Paulina Sykut-Jeżyna również posiada kilka szarych bluz w swojej kolekcji. Oprócz szarości możesz też zdecydować się na modele czarne, granatowe lub bordo. Także kolor khaki będzie dobrym pomysłem. Oprócz tego warto zwrócić uwagę na modele o ciekawych detalach, jak frędzle, haftowanie czy cekiny. Takie ozdobne bluzy mogą stać się częścią stylizacji na wielkie wyjścia. W połączeniu ze spódnicą i eleganckimi szpilkami stworzą interesujący i modny zestaw. Kolorowe bluzy, hit dwa tysiące dziewiętnasty. Lekkie, kolorowe bluzy fot. Instagram, Barbara Kurdej-Szatan, mat. Partnerów. Kolorowe bluzy damskie to must have tego roku. Sprawiają, że stylizacja w kilka chwil staje się o wiele ciekawsza i bardziej zauważalna. Bardzo modne w tym sezonie są neonowe kolory, które przyciągają wzrok. Oprócz tego nadal królują też pastele. Basia Kurdej-Szatan ma w swojej kolekcji różową bluzę z motywem jednorożca. Model ten to hit Instagrama. Oprócz tego możesz też zainwestować we wzorzyste modele w kwiaty lub ze zwierzęcym printem. Także kultowa czerwona bluza może być dobrą opcją. Kolorowa bluza z pewnością pomoże Ci ożywić każdą stylizację. Więcej modnych bluz w supercenach znajdziesz w naszym przeglądzie poniżej.